A co jeśli ktoś przyjdzie? Jestem tutaj, nie martw się o to. Zajmę się wszystkim na dole. Studiujesz uważnie. Tak naprawdę pójdę i zrobię ci bardzo dobrą herbatę.
Wow. Bardzo szybko uczysz się urdu. Oto kilka książek w języku urdu. Z jego pomocą możesz nauczyć się urdu bardzo szybko. Teraz otwórz książki.
Co tu robisz?
Właściwie byłem.
Zapytam cię później. Najpierw ją zapytam. Udawałeś kogoś bardzo niewinnego. Gdzie jest teraz twoja niewinność?
Nie zrobiłem niczego, czego mógłbym się wstydzić.
Nie będziesz o tym decydował, ja to zadecyduję. Proszę ze mną.
Zostaw moją rękę. Zostaw moją rękę.
Proszę ze mną.